Unboxing kanapek. No.
Ogólnie dostaliśmy coś, co mega dziwnie wygląda i jest mega dziwne w dotyku. I jest to sieciówka. W tym kraju nawet sieciówka jest rozjebana.
Dobra, ja chciałbym pokazać, to jest Big Mac ogólnie.
O, zobaczcie.
To jest Big Mac, no.
Zobaczcie.
Tak.
Nie wiem, czy to bułkę jest widać, ale jest to straszne.
O kurwa, to jest czerstwe, chłopaki.
No, właśnie to co mówię. Mamy czerstwe pieczywo.
Nie wiem, oni tu kurwa wszystko spierdalają, już mam dosyć.
Ej,
Ale patrz, ale jak masz McDonald's, to oni muszą jakieś wytyczne spełniać, żeby w ogóle móc używać marki.
No ale to jest czerstwe.
No ja właśnie o tym mówię. W McDonaldzie w Stanach Zjednoczonych to są tak potężne kary.
No ja bym chciał powiedzieć jedną rzecz.
Rozumiem tego.
Ja od 3 dni tutaj,
Godujesz.
kurwa, nic nie jadłem.
Było jedno miejsce, które było serio zjadalne, to gdzie dzisiaj byliśmy. Poza tym, po sałatce mnie brzuch bolał.
Mnie też.
Coś się bolał? Czyli to nie przypadek.
Ja miałem sranie po...
Ja mam pytanie, jak Bułgarzy się odżywiają?
No to?
A najlepsze jest to, że ten mistrz mówił, że Big Mac, czyli ten McDonald's są normalne. Nie są.
Okej, ale to jest kurwa nieświeże, to leżało kurwa cały dzień.
No o tym mówię, o tym mówię. To jest czerstwe. To jest czerstwe, no. Czerstwe pieczywo.
Jebane kurwa nieroby.
Ej, albo jest tak, że widzą, kurwa, że nie jesteśmy stąd, kurwa, i nam chuja do dupy.
Nie, na pewno nie.
No ale nie można takiego jedzenia jeść.
Wszędzie?
Oni takie gówno tu sprzedają. No nie da się tego jeść.
O kurwa.
Oni są leniwi kurwa.